Piorze. Don Piorze, wybacz mi, proszę, przyniosę becel w zębach.
Przykro mi.
No nie, Don Piorze, no.
Pozdrów Tupaka i Bigiego. Lil Pipa i Popsołka też.
Nie, no Don Piorze, no nie, no. Ja nie chcę na ich koncert, kurwa, Don Pior, no naprawdę, no, przepraszam. Nie rób mi krzywdy.
Jebany, pierdolony, niewychowany musi.
A jeszcze raz.
No. Jest.
O, hej, widzimy się ponownie.
Dobry. Przeprosisz?
Julio, kurwa!
Kurwa w niego, dobrze!
Dobrze, dobrze, dobrze! Julio, Julio! Jedź, policja, policja, jedzie, psy, kur...
Się rozjebałeś na Samira, nie?
Jak rozjebałem na Samira? Co?
A nie?
A kiedy ja się miałem na niego rozjebać, człowieku?
No to pod szpitalem powiedziałeś, że będzie o was głośny, że jeździ się rozjebać.
Ach.
I chwilę potem zawinęli Samira i zajebali mu hajs.
<laughs> O kurwa, ty bez kitu się... Nie, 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 nie o to chodziło. Nie o to...
A o co?
Nie mogę ci...
Wszystko poszło na mnie i kurwa się na mnie rozjebali jak grzałem puchę.
Nie, ja człowiek... No odjebałem murzyna od nich. O to mi chodziło.
A zajebiście, oni mi wykręcili lewego, że ja się rozjebałem i jestem minus 5 koła dolców i nie mam za co żyć.
Dasz radę, ile ci wjebali kary?
No w sumie 3,5, bo ugrał mi półtora gruby.
Co, nie masz siana? Ile masz debetu?
No minus 2800.
Jedyne, co może wypłacić, to $100.
No ale będzie mindfuck teraz, Samir.
Tylko i wyłącznie utwierdza mnie to w przekonaniu, że może tutaj dojść do jakiegoś wtargnięcia nieautoryzowanego na teren Departamentu Sprawiedliwości, ze względu na to, że już tutaj osoby prowadziły manifest.
Jak tam, panie Samirze, wszystko w porządku? Wszystko się zgadza?
Mhm.
Co? Dzwonisz?
I wedle pani widzi mi się, możemy powiedzieć, że pani tak posądziła, tak czy nie? No i kurwa znowu z nią zagiąłem. Nie chcę się z nią kurwa gadać, nie? Bo ona nie znajdzie podstawy prawnej na to. Mi się nie chce pierdolić z nią, nie? Gadam coś do niej, ona zatyka ryja. Ona nie myśli, ona nie myśli.
Godzina jakaś wybiła równa, bo dzwony biją.
Aż cisza nastała.
Jedź, jedź po chłopaków, teraz przesadzili, teraz przesadzili. Teraz przesadzili. Julio, to już nie te lata.
Ja mam przecież dzięcioła, kurwa, ja wychodzę tam z dzięciołem, kurwa.
Ja chyba do nich strzelam normalnie.
No tak.
Dawaj, walisz do nich.
No tak, tylko kurwa.
Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, albo Juliowi. Nie, niech Julio tam podjedzie i powie, no i teraz kurwo pan, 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 pan.
Dobra, robimy to, robimy to.
O kurwa. No nie, nie, normalnie bang, bang, bang.
Słowa nawet potrafią bardziej rozpalić niż...
Lubisz kurwo? Lubisz kurwa?
Lubisz kurwa tą otoczkę? Kurwa! Słuchaj, wiem, że to lubisz, wiem, że to lubisz. Wszystko okej?
Boże. Lubię to, ale nie tak.
Ej, zakład zajebie innemu?
Jak? No przecież to jest sytuacja z zielonymi, z groszkami.
No, no.
Gdzieś kurwa?
Weź tego kurwa zawincie stąd w pizdu.
Po co było tyle szczekać, kurwa, chłop.
Co?
Jedziemy po dzięcioła, jedziemy po dzięcioła.
Szczekał za dużo, nie?
Szczekał i się naszczekał, kurwa.
Dobra.
No cóż.
To jest jeden.
Wyjebać mu? Wyjebać mu czy nie?
Nie podpuszczam cię, chuj, ale ty to kurwa.
Wyjebać mu czy nie? Jedno słowo, jedno słowo.
Powiedz, że przeprosił.
Słuchaj, kolej, spierdalaj już sam, dobra?
O, no niestety, klamka zapadła.
No dobra, okej.
Do Syna Chrystusa, lecz musi się zdobyć na trud jeszcze jeden, by poprzez wędrówkę w upale i znoju zobaczyć twarz matki promienną i jasną, i tam się z nią spotkać i zaznać spokoju. To matka ukoić może twe serce przytul.
Zgasi pan auto.
Nie słyszę cię, bo tu zamieszanie mamy na pościgu.
Zgasi pan samochód.
Dobra, to dawajcie jeszcze się pościgamy chwilę.
No i tu.
No.
Pościgajmy się.
Rozumiesz?
Nie warto ginąć, przyjacielu, nie warto ginąć. Nie
Kumasz?
Pościgajmy.
Chcesz być jeszcze z takim widokiem jak ja?
Słuchaj.
Absolutnie.
Zawsze byłeś biedny.
Co?
Co ty nagadałeś?
To nie pamiętasz?
Nie.
Czy xbiedak?
Absolutnie nic.
Ty.
Ja pierdolę, muszę iść.
Internet ci odłączą.
W ogóle.
600 zł nie będzie zapłacić już.
Ja pierdolę, teraz za prąd to jest lipa.
za prąd.
Konia, to nie prawie mnie dźgnął nożem, ale w sumie to wszystko
I teraz pietrucha pałeczką!
Ja pierdolę szefie! Klepię go kurwę! O kurwa!
Kurwa!
Nie, nie, nie!
Ja pierdolę! Odbiła się pałka od niego i uderzyła w szefa!
Ale zajebał głową o murek.
Kurwa,
Jednego to samo chociaż.
Wygiął mi rękę i uderzył w...
Ona mnie zaatakowała.
Nie zaatakowała.
Zobacz, ile znaczysz w tej policji. Ty kurwa miotło.
Nie biję.
I na niego podniosłem rękę i kaucję, a na ciebie? Nie bij jej. Zmień dziewczyno pracę, dawaj do nas do agencji, zrobimy z siebie super gwiazdę, znam Julia Mendozę. <laughs> To dawaj, dawaj numer, a nie mam telefonu, chuja nic nie mam.
Ona by się nadała.
Puk, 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 puk. Zerżnij mnie.
Daj mi spokój z tym ruchaniem.
Zerżnij mnie w końcu jak facet. Proszę cię, Pietrucha, ja to czuję teraz.
Ej, co jest?
Zresztą bardzo niegrzeczny byłem bardzo niegrzeczny. Byłem bardzo niegrzecznym chłopcem. Skarć mnie. Skarć mnie, Pietrucha, skarć mnie. Skarć mnie. Jestem twoją dziwką. <laughs>
Co się dzieje?
Samirze. No jak? Jeden przelew, 95 tysięcy. Drugi przelew, 100 tysięcy. Kolejny przelew, 50 tysięcy, 50 tysięcy, 60 tysięcy, 100 tysięcy.
mam pieniędzy.
Tak, prokuratorów i adwokatów jak najbardziej.
Mam wymieniać dalej? 50 tysięcy, 100 tysięcy. Panie Samirze, ma pan na swoim koncie obecnie 2 559 tysięcy.
Ile? Ile kurwa?
Ile?
No właśnie.
Samir, ty kłamczuszku, kurwa, Mało.
Panowie, panowie, nie oceniajcie. No bo mało mam!
Mało masz! Byś się z nami podzielił, to nawet byśmy tu nie przyszli.
Nie, przepraszam, panie Samirze, przepraszam. 2 605 200.
Ktoś dolał właśnie, ktoś dolał. No widzi pani, ja na to nie mam wpływu.
Abyś się z nami podzielił, byśmy tu nie trafili.
Panie Samirze, 50 tysięcy.
Trzeba było się dogadać z nami.
Trzeba było się z nami dogadać, no kurwa.
Ja się Tysięcy i Berkata, człowieku.
Z wami się nie da dogadać.
Wiesz jak my kurwa zbieramy...
469 status pierwszy. 469 do 401. A, sam jestem. Jebać was. O, przepraszam, przepraszam, przepraszam. To nie do pani, to nie do pani.
401 nie ma.
No jak co się wydarzyło? No co, no rozpierdolił dwójkę na poboczu, potem wpierdolił się...
Jak nikogo nie potrąciłem, to ma być?
Jak tak, ty? Jak ja nie kończę, ty kurwa przygłupie.
Pierwszy jak rozbili.
Co to jest, kurwa?
Stój, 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 Billy, stój! Zaklucz!
Kto tam jeszcze?
Okej, czyli to była twoja brudna gotówka.
Nie, to była znajomego. To nie moja, tylko znajomego do przechowania.
Okej. Okej, ale ty ją miałeś, więc należała do ciebie. Czyli brudna gotówka, już mamy przyznanie się do brudnej gotówki. Prosimy o podanie w tym momencie pochodzenia. Nie mówię od kogo. Czy to jest z narkotyków, z sutenerstwa, czy z czego? I tak się przyznałeś, nie marnujmy swojego czasu.
Mam sąsiadkę z Alzheimerem. Jej sprzed bloku pierdoliłem paczki.
A mnie ojciec rucha w dupę. No przestań opowiadać te bzdury. Przestań opowiadać te bzdury.
Dobra chłopaki, węgiel. Szpadel, podnieś ręce, bo cię odpierdolę.
Szpadel, podnosisz ręce, kielich też podnosisz ręce.
I kopyto na glebę.
Żadnych kurwa ruchów.
Kuj, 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 kuj.
Myślicie, że nam się nie ufa, kurwa.
Kurwy jebane. Drgnij, skurwielu, a cię odpierdolę.
Pamięta był, jak cielęciem był?
Człowieku, nie ma co już kopać trony sobie. A w tym momencie my przejmujemy, kurwa, wszystkie kopyty.
Oni nawet na mieście nie
Jak dzieci, jak dzieci.
Wiesz, że wam się to chujowo zwróci.
No i chuj, niech się chujowo zwraca.
Bardzo teraz mi też się zwraca, jak wezmę gryza za dużo, o Jezu.
Jeszcze becel, becel.
Nie no, pieniądze im zostaw chyba.
No dobra, zostawię ci te brudne na ziemi. Trzymajcie się, chłopaki, dzięki.
Pozdrawiamy, nie?
No co jest? Legendarny, bo nieuchwytny. <laughs> Kurwa, zezolu jebany. Co ty kurwa?
Ja mam uderzenia ciepła, chłopie, normalnie, nie? Nie, bo jak będą... Dobra, ja pierdolę, wyłączam tego streama, jest koniec, nie?